Świadkowie Jehowy nie biorą ślubu w swoim kościele, znaczy w sali królestwa. No ale jak to, zapytasz? A tak to, że mają jedną bardzo ważną zasadę: ślub musi być ważny prawnie. A świadkowie Jehowy nie mają podpisanej umowy z naszym kochanym państwem, więc ten ślub odbywa się albo w Urzędzie Stanu Cywilnego, może też odbyć się w plenerze i tak dalej, w dowolnym miejscu, ale musi, musi on być ważny prawnie. I dopiero wtedy mają przemówienie na sali królestwa i to przemówienie, bo o to pytaliście, to jest taki półgodzinny wykład. Trochę przypomina to taką mszę, w której <clears throat> brat starszy, czyli taki nadzorca, zwraca się zarówno do świeżo upieczonej żony i męża i przypomina im o ich rolach w małżeństwie i o tym, jak to ważne, żeby w ich życiu był obecny Bóg. No po prostu takie przemówienie ślubne y, połączone z propagandą religijną. I po tym, y, jeśli taka para może po prostu mieć wesele, może nie mieć wesela, to już wszystko zależy od nich. Ciekawostka. A czy wiedzieliście, że na takim ślubie, w czasie takiego przemówienia można złożyć przysięgę ślubną, taką świadkowską? Odbywa się ona w czasie przeszłym, ponieważ para młoda już wzięła ślub cywilny, więc zamiast mówiąc ja sobie biorę ciebie, to mówią ja sobie wzięłam ciebie. Dajcie znać, czy chcecie pełny tekst takiej przysięgi i zaobserwujcie koniecznie ten profil, jeśli interesuje Was więcej ciekawostek na temat Świadków Jehowy.